Ok. Jak widać, Milka sobie śpi, a ja w nocy łażę. Zobaczcie, jak pięknie wyglądam. Co prawda już mi kilka strzał odpadło, miałem chyba z osiem. E, ok. Tak wygląda domek. Domek nad e, tym. Ojej, pomyliłem się. Nad wodą. Tylko, czy mnie nikt nie zabije. Ta, tutaj mamy plażę. O, trochę jakiejś latarni morskie, żeby ładniej było. Taka mała weranda i do tego kilka pokoi. Zaraz pokażę. O. Ok. Tu sobie Milka, nie wiem, coś czyta chyba, bo nie widzę, że spała. Tu ma pokój. Tu jest jeszcze jakiś jeden pokój. Tu można sobie wyjść na grzyby, na ryby. A ja mam swoją taką graciarnię właśnie tu, o tutaj. To jest moja graciarnia, troszeczkę obrazków. O, ktoś tu atakuje. No dobra. Skoro tak, to ja to muszę tego człowieka zaatakować lub innego stwora. O, tutaj jest dziurka fajnie, bo zrobiłem mm, podchody na łucznika. Niestety pierwszy strzał nie wyszedł, a drugi wyszedł, tylko y, się przemieścił w moim kierunku i... O! A to powiem więcej? Nie. O, widzę. Ja ci dam, ty! Łobuzie, ty. W nocy ludzi atakować. Ja chodzę pod moim domem. Jest mi przyjemnie, jest mi miło. A to atakuje, walczy, hałasuje. Ludzie spać chcą, a ty takie rzeczy. No dobra, będziemy nagrywać właśnie odcinki z tego domku. E, bardzo mi się podoba. Tutaj mogę wam pokazać, jak nie utonę, e, co wymodziłem. O, tutaj <laughs> mam takie rozświetlane dno. Ojej. Tylko yy, a, yy, tylko hmm, nie dało się głębiej zrobić, yy, bo już mi się nie chciało. No i tak jak w trybie zwykłego gracza, w trybie przetrwanie to za daleko nie popłynę w dół. Okej, co by tu... Wiecie co, ja może położę się spać. Wy też połóżcie się spać, bo jak późno oglądacie, to po prostu warto. Dlaczego macie siedzieć późno w nocy? Chyba że chcecie subskrybować, to akurat subskrybujcie. Ja zachęcam do tego, bo to zawsze motywuje do jakiejś pracy. Jutro popracuję nad czołówką na kanał, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Okej. Dobra, to było na tyle opowieści z domku nad, e, pla-, nad plażą, czy tam przy plaży. O. Okej. Kładę się do łóżka i to było na tyle. Późno jest, wiecie, rozumiecie. I dobra, wstaję i jest rano. Patrzcie, jaka piękna pogoda. O, świetnie. Pięknie, po prostu pięknie. O, where is my wędka? Nie ma wędki. Zużyła się, czy co? Straciłem wędkę? Nie, mam. Nie dowidzę po prostu. Szczerze mówiąc, to nie wiem, ale jakoś chyba łapanie ryb tu nie działa. Nie mogłem nic nałowić. Jeżeli macie jakieś podpowiedzi, jak złowić rybę, to bardzo chętnie, bo wolałbym mieć rybę niż y, trupy, jakieś y, takie mięso zgniłe. Kiedy niczego nie ma, to mogę chodzić z wędką. Także jakieś słowa podpowiedzi. Bardzo chętnie usłyszę, jak łowić ryby. Jeżeli ktoś ma patent na ryby. Czekałem, czekałem i kicha. I co? Będę stał godzinę i nic, no. No dobra, no. To było na tyle. Żegnajcie.